Pani starosto, czy w dobie kryzysów, jakim się znaleźliśmy, chodzi mi tutaj oczywiście o ten kryzys zdrowotny, o koronawirus, czy powiat ciechanowski jest na niego przygotowany?
Tak, jesteśmy przygotowani, jesteśmy po szeregu spotkań z Zespołem Zarządzania Kryzysowego, z Powiatowym Zespołem Zarządzania Kryzysowego. Na bieżąco jesteśmy w kontakcie ze wszystkimi służbami na terenie całego powiatu, także mieszkańcy mogą czuć się bezpiecznie.
Jak będzie funkcjonowało starostwo?
W odpowiedzi na te komunikaty płynące z całego kraju, też wytyczne rządowe, ale też przede wszystkim w trosce o bezpieczeństwo i zdrowie naszych mieszkańców i naszych pracowników zdecydowaliśmy o tym, że starostwo powiatowe będzie funkcjonowało inaczej. Przede wszystkim obsługę, zawieszamy obsługę bezpośrednią interesantów, przede wszystkim w wydziałach merytorycznych, czyli Wydział Komunikacji, Wydział Rolnictwa, Wydział Geodezji, Wydział Administracji Budowlanej. Przede wszystkim obsługa skupi się na obsłudze online, obsłudze telefonicznej. Jeżeli będą jakieś przypadki, które będą wymagały obsługi bezpośredniej, to po uprzednim kontakcie telefonicznym będzie taka obsługa możliwa.
Rozumiem, że godziny pracy starostwa nie ulegną zmianie.
Nie, na razie nie zmieniamy godzin pracy, pracownicy są na dyżurach. Oczywiście też tutaj reagujemy i jako urząd, i jako pracodawca. Musimy też wiedzieć o tym, że nasi pracownicy mają rodziny, mają dzieci, którymi muszą się w, w dobie kryzysu zaopiekować. Dlatego też tak zorganizowaliśmy urząd, żeby były dyżury związane z opieką dzieci w rodzinach, ale też dyżury związane z obsługą starostwa.
Co ze szkołami, ze szkołami, przepraszam, bo wiemy, że na chwilę obecną do dwudziestego piątego marca będą one zamknięte. Czy myśli pani, że ten okres się przedłuży?
Poczekajmy spokojnie do dwudziestego piątego marca. W chwili obecnej wszystkie nasze jednostki oświatowe realizują te zalecenia, które zostały wydane przez Ministerstwo Edukacji. Wiem, że ta sytuacja jest na bieżąco kontrolowana przez nasze służby bezpieczeństwa, czyli przez policję przede wszystkim, jak organy stosują się do zaleceń ministerialnych i wiem, że na terenie całego naszego powiatu nie ma z tym problemów, także poczekajmy na spokojnie do dwudziestego piątego marca.
Pani starosto, jak zachowywać się w dobie koronawirusa?
Przede wszystkim zachować spokój, ale też zachować rozsądek, stosować się do wszystkich zaleceń, które płyną z różnych komunikatów, nie tylko medialnych. Przede wszystkim, szanowni państwo, rozsądek, a zapewniam państwa, że my jako powiat, jako starostwo powiatowe, a przede wszystkim wszystkie służby na terenie powiatu odpowiedzialne za bezpieczeństwo działają sprawnie, są w stałej komunikacji z sobą, także gdy wystąpił u nas kryzys, na pewno jesteśmy na niego przygotowani.
I nie mamy się czego obawiać i panikować.
Nie, absolutnie nie apeluję o spokój, o rozsądek, ale przede wszystkim też przestrzeganie tych zasad, które są komunikowane do naszych mieszkańców z, z różnych kanałów, które są Państwu znane, czyli media, prasa.
Bardzo proszę przede wszystkim o spokój.
Czyli również zaleciłaby Pani mieszkańcom powiatu ciechanowskiego pozostanie w domu, oczywiście o ile jest to możliwe.
Tak, oczywiście każdy funkcjonuje inaczej i ta sytuacja, sytuacja kryzysowa wymusza na nas nieco inne zachowania. To są oczywiście zachowania, które w pewien sposób komplikują nasze życie codzienne, ale sytuacja jest szczególna, dlatego też my musimy to po prostu zrozumieć i zastosować się do wytycznych.
Czy możemy mówić tutaj o jakimś realnym terminie zakończenia tego całego kryzysu, czy jednak jest jeszcze za wcześnie?
Zdecydowanie za wcześnie. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijać, ale najważniejsze jest to, żeby nasi mieszkańcy, nasze społeczeństwo, przede wszystkim nasze służby były przygotowane na wystąpienie większego kryzysu.